Hej, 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 cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki, no i mamy dzisiaj zestaw z dwa tysiące dziesiątego roku, no bo to dzisiaj jest archiwalny czwartek, czyli ten dzień, kiedy u mnie na kanale coś starszego pokazuję. pięćdziesiąt pięć złotych to kosztowało katalogowo, dziewięćdziesiąt elementów, no i cztery ultra ciekawe minifigurki, bardzo charakterne, bardzo charakterystyczne, no i dzisiaj się temu przyjrzymy, bo jest to naprawdę nie lada gratka, tym bardziej, że kolejne zestawy z Toy Story dotyczące czwartej części niedługo się już pojawią, u mnie na kanale również. Zestaw nazywa się Żołnierze na patrolu i trochę się obawiam, czy nie dostanę aby jakiegoś oczopląsu, bo przecież tych zielonych klocków jest tutaj aż nazbyt. No ale to jest urok tego setu, że niby mamy coś na kształt ołowianych żołnierzyków, czy tam jakichś plastikowych. No i naprawdę trudno mi sobie w pamięci przypomnieć, odświeżyć jakiś zestaw, który miałby podobnie dużo jednakowych kolorystycznie elementów, może poza jakimiś klasikami. No ten żółty kurczaczek, który z okazji Wielkanocy był recenzowany, miał dużo żółtych klocków, no ale tutaj tej zieleni jest aż nazbyt dużo, słuchajcie, no ale to też jest fajne, tylko szkoda, no naprawdę nieco szkoda, że wszystkie postacie mają takie same miny. Cóż, lećmy budować.
No jak sobie tak patrzę na ten zestaw, to aż mi się japa uśmiecha i widzę, że ci żołnierze mają różne specjalizacje, więc może od minifigurek zacznijmy. Od strony lewej mamy na pewno zwiadowcę, jest wyposażony w zieloną lornetkę. Dalej będzie saper. No jak widzieliście, on właśnie na tych noszach na początku leżał. Dlaczego? Ano dlatego, że saper myli się tylko raz i jego akcesorium to oczywiście wykrywacz metali. Później jest zwykły żołnierz, taki można by powiedzieć z jednostek wsparcia, jest wyposażony w zielony karabin. Świetnie to się prezentuje i najciekawszy zdecydowanie jest medyk, który ma krótkofalówkę, teczkę, pewnie z jakimiś lekarstwami, no i również plecak, gdzie sporo rzeczy można by władować. Co więcej, dostajemy garść dodatkowych akcesoriów, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby trochę sobie ten oddział zmodyfikować. Bardzo fajnie, ale tak jak mówiłem, pewnym minusem jest fakt, że torsy, no i główki są w zasadzie takie same. Jeden hełm się tylko wyróżnia, no a nogi niezadrukowane, niestety. Ja przecież jestem bystry chłopak i bardzo dobrze rozumiem tą konwencję, rozumiem też, że żadne rycerzyki, żołnierzyki z plastiku, z ołowiu, one nigdy nie były super szczegółowe, ale jednak kojarzę świat Toy Story i tamte minifigurki wydawały sobie rozkazy, jakieś komendy, krzyczały, dramatyzowały, no a tutaj dostajemy cztery identyczne twarzyczki, trochę to słabe. No i pamiętajmy, że z tyłu nie ma żadnych nadruków, no niby rok dwa tysiące dziesiąty, ale trochę tego munduru mogli nam tutaj zadrukować. Odczepiamy tą podstawkę, która nas tutaj no już w stu procentach upewnia, że mamy do czynienia z takim żołnierzykiem. Zresztą bardzo fajny element. No i wrzucamy takiego jegomościa do jeepa. Słuchajcie, bardzo fajnie, mała konstrukcja, ale jak najbardziej akuratna. Z tyłu mamy jeszcze zapasowe koło. Nie widzimy żadnych innych barw oprócz czerni, no i tej zieleni. Ewentualnie tutaj, jak się przyjrzymy, są szare płytki. Świetny przód. Tutaj bym się tylko zastanawiał, czy może jakieś przydymione zielone szybki by się nie nadały. To już by było w ogóle super. Nie przeszkadza mi tutaj w żadnym razie brak drzwiczek, bo po prostu skala jest malutka, a jeszcze bawiąc się trochę tym pojazdem, no to widzę, że on jest przeznaczony do trudnego terenu. Świetnie to się sprawdza, naprawdę dobre detale i dobrze to wygląda. Może tylko drażni fakt, że tutaj jak sobie coś wrzucimy, na przykład ten plecaczek, no to wystarczy, że odjedziemy fragmencik drogi i to już nam zlatuje, mimo że taka funkcja jest tutaj pokazana gdzieś na opakowaniu. No przydałaby się tutaj jakaś skrzynia albo może takie zamknięcie też od tyłu, byłoby już w ogóle super. Ja tak sobie myślę, że jakby taka skrzynia klasyczna w zielonych barwach tutaj w tym zestawie jeszcze była, to już w ogóle byłoby rewelacyjnie, ale Jeep też nie najgorszy.
Jeszcze sobie zobaczmy, jak wyglądają te minifigurki, kiedy znoszą rannego żołnierza z frontu. No, fajna sprawa, można się tutaj jak najbardziej tym wszystkim pobawić. Ten zestaw, moi drodzy, jest wyjątkowy, specyficzny, bo przecież dobrze wiemy, że LEGO raczej stroni od tematyki współczesnej wojny, a to mimo wszystko trochę o niego zahacza. Oczywiście z tym zastrzeżeniem, że wiemy dobrze, że to są zabawki. Fajny, ciekawy unik, wybieg. Tak naprawdę tych mundurów nie zastosujemy sobie raczej do prawdziwych żołnierzy, no bo calutkie takie zielone, no nie przypominam sobie w historii wojen takich właśnie umundurowań, takich strojów, ale jeżeli coś kojarzycie, dajcie znać w komentarzach. To jest ta sytuacja, kiedy daję plus jeden do oceny końcowej za pomysł, bo to było świeże, to jest fajne, atrakcyjne, no i z niecierpliwością czekam na te nowe zestawy. Czyli ogólnie rzecz biorąc byłoby osiem na dziesięć, ale jest dziewięć na dziesięć, no głównie przez jakieś tam drobne niedopatrzenia, tutaj jakieś bardziej zróżnicowane minki by mogły być, gdzieniegdzie te elementy były jakby no, z takimi śladami po wtryskiwaniu plastiku, to by można było jeszcze jakoś tam poprawić jakościowo, ale no ten pomysł, żeby dać nam tyle zielonych klocków, jest naprawdę fajny, świeży i zabawny. Zobaczcie, jeden element zapasowy, więc dużo tutaj sobie nie nazbieramy tych klocków. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym zestawie, bo jest naprawdę no taki wyjątkowy. Ciężko przejść tutaj obojętnie, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej, hej!